Czwórka Polskie Radio, Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego przedstawiają Radioterapia. Reżyseria Xawery Żuławski. Odcinek dwunasty.
Kryspin był w niebie. Tak przynajmniej twierdzi. Podczas ataku astmy zobaczył podobno niebo, a swoją wizją podzielił się z pozostałą trójką. Niestety niebiańskie wizje w żaden sposób nie posunęły pracy do przodu. Scenarzyści są w lesie. Ostatnią deską ratunku jest pomysł Olgi Wrzesińskiej.
Muzyka pulsuje. Poziom hormonów gwałtownie rośnie, wspomagany drogimi drinkami. Kobiety wiją się na parkiecie. Mężczyźni wyostrzają wzrok. Są na łowach. Gody oficjalnie się zaczęły. Jelenie na rykowisku. Tarło. Na środku ona. Wije się jak kotka w rui. Ale niech tylko jakiś samiec zbliży się do niej. Kotka zamienia się w jeżozwierza. Wbija kolec między oczy.
Możesz patrzeć, ale nie próbuj dotykać.
To oczywiście działa na samca, jak płachta na byka. Zaczyna się taniec. On byk, ona matador. Kusi i odskakuje. Pozwala do siebie podejść, powąchać i odsuwa się przed dotykiem.
Hej, maleńka, idziemy do ciebie?
Nic z tego. Mąż. Może do ciebie? Nie? Mieszkasz z rodzicami?
Samiec alfa nagle zostaje zdegradowany do beta. Podkula ogon i odstępuje od ataku. Trzy drinki później znów zdobywa się na odwagę, lecz ona już utkwiła swój wzrok w studencie z Meksyku. Nim się orientuje, ląduje z nim w toalecie. Spija zapach Ameryki Południowej z jego potu. On sięga do jej majtek. Wtedy ona płoszy się i ucieka. Znów jest w domu. Mąż już śpi. Tej nocy ona ma meksykańskie sny.
W studiu jest ze mną dyrektor radia. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry, dzień dobry.
I jak się panu podobało?
No, no wie pan, no, niewątpliwie kunszt literacki został osiągnięty, ale słuchacze mówią za dużo seksu, czy, czy, czy za mało seksu. A ja się pytam po prostu, gdzie w tym Szekspir? Seks seksem. Procent erotyzmu w literaturze nie jest kwestią kluczową. Istotny jest poziom dramatu. I tu mi tego zabrakło. Zresztą tak samo jak w pracach naszych pozostałych twórców. Za mało Szekspira, kochani. Redaktorze, za mało Szekspira.
No, w takim razie mam nadzieję, że w każdej kolejnej wersji stężenie Szekspira będzie coraz wyższe. Znany reżyser Seweryn Żowialski jest na bieżąco z pracą naszych młodych twórców. Nie mógł się jeszcze pojawić w radiu, ale napisał do nich list, który właśnie dotarł do pokoju scenarzystów. Posłuchajmy, jak na niego zareagowali.
Ktoś wsunął kartkę pod drzwi.
Hej, to list od słynnego reżysera o egzotycznym imieniu Seweryn. Nie mógł przybyć, jest w Cannes. Mój Boże, jak ja bym chciała pojechać kiedyś do Cannes i stąpać po czerwonym.
Poczekaj, pokaż, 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 pokaż. Kochani, to do Olgi. Dobra, czytam. Zapoznałem się z jeleniami na rykowisku. Nie jest źle. Jest pasja, jest namiętność, namiętność. Ale po primo to jest proza. To się nie nadaje do radia. Olgo, słyszysz? Olgo, musisz przełamać swój styl prozatorski. To nie powieść, to radio, to trzeba słuchać. Dialogi i monologi, a nie dominacja trzecioosobowej narracji. Ale to jest mniejszy problem. Muszę się ciebie spytać, gdzie ty w tym jesteś? Przecież to jest jakaś fikcja. To bohaterka jest nierzeczywista, dlatego słuchacze nie mają szansy się z nią utożsamić. Chodzi do klubów i podrywa kolesi. Taka kolekcjonerka. Czysta sztampa. Słyszysz, Olga? Dobrze, że łamiesz to tym, że ona tylko kusi i że do zbliżenia nigdy nie dochodzi. Ale czy ty kiedyś byłaś w klubie? <laughs> Od stu lat nie byłaś. To widać. Nie odważyłabyś się nigdy na akcję podrywu. To nie ty. To słychać w każdym zdaniu. Zakładasz jakąś maskę, starasz się na siłę pisać coś atrakcyjnego, nie? Właśnie, nie? Atrakcyjność zostaw Nicole. Słyszałaś, mała? <laughs> Ty pisz prawdę. W tym jest twoja siła. Pokaż siebie, a nie wydmuchane fantazje. Przestań się ukrywać i odsłoń wreszcie swoją prawdziwą twarz. Pozdrowienia z festiwalu w Cannes, wasz reżyser.
<clears throat> Nie bardzo wiem, jak się ustosunkować do tego listu.
Brzytwa tnie.
No nie no, on chyba chciał powiedzieć, że jesteś spoko, więc żebyś napisała coś o sobie. Musisz się otworzyć, otworzyć swoją duszę.
To może być puszka Pandory.
No bo zobacz, siedzisz tu i jesteś taka porządna.
Sztywna.
Taka o i e. Wszystko na ostatni guzik. Poluzuj. Pod tym gorsetem jest na pewno fajna laska.
<laughs> Ja się pytam, co trzyma ten gorset.
Słuchajcie, mam. Mam coś.
No.
Prowadziłem kiedyś kurs rozwoju osobowości, podczas którego ludzie otwierali się, co wyzwalało potencjał ich osobowości. Jest takie ćwiczenie.
To super, zrób jej to.
Dobra, wyobraź sobie najpiękniejszy dzień swojego życia. Możesz się do niego cofnąć?
Spróbuję. <clears throat>
Gdzie jesteś?
W parku. Jest wiosna, słońce, <clears throat> zieleń, ptaki.
Super, super. Ile masz lat?
szesnaście. To moja trzecia randka z moim przyszłym mężem. Już wtedy wiem, że to jest mój przyszły mąż.
Co sprawia, że ten dzień jest wyjątkowy?
Wskakujemy w ubraniach do fontanny. Starsze panie próbują patrzeć na nas z dezaprobatą, ale jesteśmy tak urokliwymi dzieciakami, że tylko uśmiechają się z pobłażliwością. Potem cała mokra wracam do domu i przeziębiłam się. Ale nie żałowałam. Czułam, że zaraz ulecę. Przede mną czekać miało wiele takich dni.
I co, i co, i co wtedy się stało?
Nie no, kogo obchodzi moja wczesna młodość?
Masz rację, nikogo.
Nie bądź złośliwy.
A nie jestem złośliwy, jestem szczery. Chcę pomóc. Na kursie psychologii zaproponowano nam metodę, którą można nazwać kartka z pamiętnika. Musisz ją przetestować.
Wystąpili Włodek Dębowski, Mariusz Drężek, Barbara Garstka, Magda Kielar, Jakub Kukla, Andrzej Szopa i inni. Scenariusz Justyna Kowalska, Anna Szamotuła, Jarosław Grzechowiak i Marek Jagielski. Reżyseria Xawery Żuławski. Dofinansowano ze środków Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego.